Co będziemy robić w niebie? Cóż, chrześcijanie wierzą, że życie wieczne zaczyna się w zasadzie już tu, na ziemi, a nie dopiero po śmierci. A to dlatego, że tu na ziemi otrzymujemy na chrzcie łaskę uświęcającą. Skoro zaś dzięki łasce uświęcającej mamy udział w życiu Boga, wraz z nią zaczyna się życie wieczne. Nasze życie po śmierci nie jest zatem nowym początkiem, ale raczej udoskonaleniem i wypełnieniem tego życia w łasce. Ale czym właściwie jest ta doskonałość? Co to jest niebo? W niektórych religiach niebo opisywane jest w kategoriach raju ziemskiego. Coś jak Hawaje, tylko dużo lepsze. Raj mógłby być też ucztą przy stole Odyna. Albo nagrodą w postaci wielu dziewic, z którymi można co na przykład? Pograć w badmintona? Dla chrześcijan niebo jest jednak czymś zupełnie innym. Chociaż Pismo Święte używa obrazu uczty niebieskiej, nie chodzi tu o wypełnienie wszystkich ziemskich pragnień. Niebo nie koncentruje się na brzuchu. Obraz ten ma raczej na celu przywołanie idei intymnej wspólnoty. Obraz, którego Jezus używa w swoich przypowieściach, bliższy jest idei uczty weselnej, małżeństwa. Ukazuje on, że dusza ludzka jednoczy się z tym, za którym tęskni, swoim niebieskim oblubieńcem. Chrześcijańska idea uczty niebiańskiej jest w rzeczywistości obrazem intymnego zjednoczenia. Niebo dotyczy więc doskonałej komunii z Bogiem. Komunii, która zaczyna się już tu na ziemi, a po śmierci znajduje swoje dopełnienie. Taka jest właśnie chrześcijańska koncepcja nieba. Komunia ta będzie możliwa dlatego, że zobaczymy Boga takim, jaki jest. Nazywamy to wizją uszczęśliwiającą. Nie dzieje się wtedy coś szczególnego z naszymi oczyma. Jest to raczej kontemplacyjny, intelektualny, duchowy akt. W niebie będziemy znali Boga, a w nim poznamy wszystko inne. Za tym doskonałym poznaniem idzie doskonała miłość. Wizja uszczęśliwiająca. Brzmi nieźle, ale też trochę abstrakcyjnie. W porządku. Spróbujmy przedstawić główną myśl. Jeśli przez długi czas siedziałbyś przed problemem matematycznym, nie widząc żadnego rozwiązania, twoja twarz wyglądałaby właśnie tak. A teraz zwróć uwagę, co dzieje się dalej. Dokładnie. Wpadłeś na to, jak rozwiązać ten problem. Rozumiesz, jak wszystko działa. Spłynęło to na ciebie. Znalezienie rozwiązania jest momentem szczęścia i radości. Podobnie jest ze szczęściem w niebie. Radość jednak nie będzie trwała tam tylko 2 minuty, ale całą wieczność.
Widzieć Boga takim, jaki jest. Znać Go, najwyższą prawdę. Kochać Go, najwyższe dobro. To właśnie może przynieść człowiekowi spełnienie. Z pierwszego odcinka wiemy, że człowiek został stworzony dla tego celu, aby poznał i pokochał Boga, który jest najwyższą prawdą i najwyższym dobrem.